W jesienny wieczór warto wybrać się do teatru, by zobaczyć zwyczajną historię opowiedzianą w niezwykły sposób. Najnowsza sztuka Teatru Osterwy to metaforyczna przypowieść o odwiecznej walce dobra ze złem, która rozgrywa się między światem ludzi a światem zwierząt. 24 października miała miejsce oficjalna premiera Bardzo zwyczajnej historii autorstwa Marii Łado, urodzonej w Kijowie, aktorki, dramatopisarki i scenarzystki. Sztukę wyreżyserował znany już gorzowskiej publiczności Rafał Matusz.
W tym tekście jest wpisany pewien archetyp rodziny, pewien archetyp podstawowego konfliktu. Można było powiedzieć wręcz, że taki konflikt antyczny. I chcieliśmy jakby wrócić do takich najbardziej prostych, elementarnych i podstawowych spraw, a ten tekst właściwie daje fantastyczne szanse ku temu.
Sztuka opowiada o nieakceptowanej ciąży, nietolerowaniu wybranka córki, o rozterkach zakochanych. Ta historia rzeczywiście byłaby zwyczajna, gdyby nie to, że jest widziana oczyma zwierząt.
Chcieliśmy bardzo uwypuklić dwa plany sytuacyjne, czyli ten obyczajowy, realistyczny, ludzki świat i perspektywę zwierząt. To znaczy, że zwierzęta tak naprawdę mają swoją rzeczywistość, swoją magię, ale jednocześnie opowiadają o świecie ludzkim. To znaczy, tak jakbyśmy zostali przymuszeni jako widownia, jako widzowie, do tego, żeby spojrzeć na nasze najprostsze sprawy oczami zwierząt. Niejako świeżo, na zwyczajne, banalne rzeczy, jakby z innej, nowej, świeżej perspektywy, którą dają nam zwierzęta.
Troje. Ostatnio pewien specjalista z miasta przyjechał do naszej gospodyni i nazwał mnie papugą! Tak powiedział, macie tu prawdziwą papugę!
A co to jest papuga?
Ty i tak nie zrozumiesz.
W bardzo zwyczajnej historii zwierzęta są świadkami tragicznych i niezrozumiałych z ich punktu widzenia zdarzeń. W przeciwieństwie do niektórych bohaterów sztuki, kierują się w życiu kodeksem moralnym i etycznym. Nie rozumieją tego, że dla człowieka nadrzędną wartością stał się pieniądz.
Tak analizując te postacie wszystkie, więc podejrzewam, że żadna z nich nie jest do końca zła i żadna z nich nie jest do końca dobra. Nie ma jakiegoś takiego wyznacznika dobra i zła, bo nasze życie jest taką chyba mieszaniną różnych emocji. I jeżeli człowiek jest wierny sobie i nie stara się krzywdzić innych świadomie, bo wiadomo, to jest nieuniknione, że czasami kogoś skrzywdzimy, ale jeżeli to nie jest świadome działanie, to chyba jest dobrze wtedy. Wtedy to nasze życie jakoś jest takie w miarę uczciwe.
Dam zabieg!
Muzykę do spektaklu napisał Adam Bałdych. Do współpracy zaprosił 12 instrumentalistów z całej Polski.
Wydaje mi się, że temat całej sztuki jest dość porażający i tak samo muzyka musiała być bardzo silnie wpływająca na uczucia ludzi. Współpraca z panem Rafałem Matuszem jest w tym przypadku bardzo jak gdyby wskazana, ponieważ to jest osoba, która jest otwarta na tego typu emocje, nigdy nie ogranicza mnie w tym, co chcę przekazać poprzez muzykę i daje świetne wskazówki. Dlatego mało w tym jazzu, ale bardzo dużo emocji. Wydaje mi się, że nikt po obejrzeniu tego spektaklu nie wyjdzie obojętny i zawsze coś z tego spektaklu wyniesie.
Bardzo zwyczajna historia jest spektaklem, który bierze udział w miejskiej kampanii informacyjno-edukacyjnej Obudź się. Znajduje się również w regularnym repertuarze Teatru Osterwy w sezonie artystycznym 2009-2010.